Nowy produkt w linii Horizon Pro, Horizon Pro czterysta sześćdziesiąt cztery T L S O, to wszechstronny gorset T L S O zaprojektowany tak, aby zapewnić klinicystom i pacjentom najlepszą możliwą opcję skutecznego leczenia odcinka piersiowego i lędźwiowego kręgosłupa. Przed dopasowaniem pacjenta klinicysta powinien zdecydować, która konfiguracja będzie odpowiednia. Aby uzyskać więcej informacji, proszę obejrzeć film instruktażowy dotyczący zmiany konfiguracji Horizon Pro czterysta sześćdziesiąt cztery czterysta pięćdziesiąt sześć T L S O oraz zapoznać się z instrukcją użytkowania. Klinicyści mogą dobrać odpowiedni rozmiar Horizon Pro, mierząc pacjenta w pasie i korzystając z przewodnika rozmiarów dołączonego do instrukcji użytkowania. Dostępne są boczne panele poszerzające, które umożliwiają dopasowanie Horizon Pro do obwodu talii nawet do siedemdziesięciu cali. Odepnij materiał rzepowy z zawiniętego końca pasa i uwolnij tkaninę z małych formowanych haczyków znajdujących się wewnątrz plastikowego otworu. Teraz przesuń pas w kierunku odpowiedniego numeru rozmiaru. Dociśnij koniec pasa, aby go zabezpieczyć. I upewnij się, że obie strony ortezy są wyregulowane równomiernie. Podczas korzystania z Horizon Pro czterysta sześćdziesiąt cztery T L S O wyreguluj przedłużenie piersiowe tak, by jego górna część była około dwóch palców od wcięcia mostka. Przed założeniem Horizon Pro czterysta sześćdziesiąt cztery T L S O upewnij się, że uchwyty do ściągania są przy tylnym panelu, aby orteza była w pełni rozciągnięta. Tylny panel powinien być wyśrodkowany na dolnej części pleców pacjenta. Lewą stronę ortezy mocno owinąć wokół brzucha, potem prawą. Dociśnij mocno, aby upewnić się, że rzep jest dobrze dopasowany. Górna i dolna krawędź ortezy powinny przylegać ściśle po prawidłowym założeniu. Jeśli pojawi się luka, załóż ortezę ponownie i ustaw końce pod odpowiednim kątem, by zapewnić ścisłe dopasowanie na górnej i dolnej krawędzi. U niektórych pacjentów końce muszą być ustawione pod dużym kątem. Orteza Horizon Pro czterysta sześćdziesiąt cztery T L S O ma paski naramienne zapewniające dodatkowe ograniczenie ruchu podczas gojenia. Upewnij się, że poprzeczka T jest wyśrodkowana na linii środkowej pacjenta, a następnie przymocuj paski kontrolne do tylnego panelu. Paski można umieścić nad lub pod ramionami pacjenta. Pociągnij paski, aby je dopasować. Paski i podkładka mostkowa powinny dobrze przylegać do anatomii pacjenta. Ortezę można dodatkowo dopasować, odklejając uchwyty od pasa i pociągając je od ciała. Lewy uchwyt reguluje kompresję dolnej części, a prawy uchwyt reguluje kompresję górnej części. Gdy pacjent osiągnie pożądany poziom kompresji, uchwyty można docisnąć do materiału pętli na przedniej części pasa ortezy. Należy pamiętać, że podczas siedzenia pacjenta lekkie poluzowanie górnej części może być korzystne. Aby zdjąć ortezę Horizon Pro czterysta sześćdziesiąt cztery, najpierw odepnij pasek piersiowy po prawej stronie. Przesuń uchwyty do tyłu, następnie otwórz pas i wyciągnij mechanizm kompresji do pełnego rozciągnięcia. W przypadku modelu Horizon Pro czterysta pięćdziesiąt sześć unieś paski naramienne, by uzyskać więcej luzu, co ułatwia zdejmowanie i zakładanie.
Aby wyczyścić produkty Horizon Pro na dolny odcinek kręgosłupa, należy je prać ręcznie w letniej wodzie z łagodnym mydłem. Dokładnie wypłucz i pozostaw do całkowitego wyschnięcia na powietrzu. Aby uzyskać więcej informacji na temat linii Horizon Pro, odwiedź stronę aspen m p kropka com.